Póki sama chowałam swojego jedenastoletniego syna, moi rodzice świętowali zaręczyny mojej siostry w restauracji w Warszawie. Potem mama napisała: przestań dramatyzować, daj Reginie dwanaście milionów na mieszkanie. Chcieli zabrać pieniądze z konta oszczędnościowego Bartka. No cóż, zaczynajmy. Nazywam się Agata Dębska, mam trzydzieści siedem lat. Pracuję jako starszy analityk finansowy w dużej krakowskiej firmie inwestycyjnej. Zarabiam czterysta tysięcy złotych miesięcznie plus premię. Mam jedenastoletniego syna Bartka, który jest w piątej klasie, i młodszą siostrę Reginę, która ma trzydzieści lat. Rodzice mają po sześćdziesiątce, oboje są na emeryturze, ale tata nadal konsultuje, a mama prowadzi kursy kroju i szycia. Zawsze wydawało mi się, że w naszej rodzinie panują ciepłe relacje. Kiedy Bartek miał sześć lat i rozwiodłam się z Marcinem, moja rodzina bardzo mnie wspierała. Mama odbierała wnuka ze świetlicy, kiedy zostawałam w pracy na kwartalnych raportach. Regina przyjeżdżała w weekendy, pomagała mu w matematyce, zabierała do Centrum Nauki Kopernik. Z Marcinem rozstaliśmy się w cywilizowany sposób. On regularnie płaci alimenty, zabiera Bartka co drugi weekend i w środy po treningu piłki nożnej. Zawsze starałam się spłacać długi. Przelewałam rodzicom sto pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Pomagałam spłacać kredyt hipoteczny za ich mieszkanie na Ursynowie. Reginie dawałam sześćdziesiąt tysięcy na wynajem kawalerki w pobliżu lotniska. Kiedy postanowiła iść na drugie studia na S G H, na marketing, opłaciłam jej cały kurs. jeden milion dwieście tysięcy za dwa lata. W końcu to rodzina. Od tego są rodziny. Regina spotyka się z Piotrem od dwóch lat. Poważny mężczyzna, ma trzydzieści dwa lata, jest menadżerem w międzynarodowej firmie. Jego rodzice, zamożni Anglicy, przylatują do Warszawy w interesach. Mama z tatą są w nim zakochani, ciągle dzwonią do Reginy, omawiają plany ślubne. Zwłaszcza po tym, jak dowiedzieli się, że jego rodzina ma mieszkanie w Belgravii. Trzy miesiące temu Bartek zaczął się ciągle męczyć. Chłopiec, który wcześniej biegał po mieszkaniu jak nakręcony i ganiał za piłką do zmroku, nagle całymi dniami leżał na kanapie. Potem pojawiły się siniaki, które utrzymywały się tygodniami. Stracił apetyt, odmawiał ulubionych naleśników babci. Zabrałam go do pediatry. Lekarz, pani doktor Kowalska, kobieta starej daty, od razu się zaniepokoiła. Pani Agato, potrzebny jest rozszerzony test krwi, pilnie. Wyniki przyszły we wtorek. Akurat prowadziłam prezentację dla komitetu inwestycyjnego, kiedy telefon zawibrował. Pani Agato, tu Kowalska, może pani podjechać do przychodni dzisiaj w sprawie wyników Bartka. Coś poważnego, proszę przyjechać jak najszybciej. Przeprosiłam kolegów i wyleciałam z biura.
Gabinet doktor Kowalskiej na trzecim piętrze starej przychodni. Linoleum z czasów P R L u. Ściany pomalowane na ten typowy szpitalny zielony kolor. Czekała na mnie z teczką analiz. Proszę usiąść. Bartek ma krytycznie podwyższone leukocyty. Trzeba wykluczyć białaczkę. Już skontaktowałam się z Centrum Zdrowia Dziecka. Przyjmą panią jutro rano. Profesor Zając, niech pani nie zwleka. Białaczka. Rak krwi u mojego jedenastoletniego dziecka. Odebrałam Bartka ze szkoły. Uśmiechałam się, opowiadałam o nowym filmie Marvela. A w środku wszystko się we mnie waliło. W domu posadziłam go przed komputerem, z jego ulubioną grą, a sama zamknęłam się w łazience i po raz pierwszy od wielu lat się rozpłakałam. Wieczorem zadzwoniłam do Marcina. Przyjechał po pół godziny, blady i zagubiony. Siedzieliśmy w kuchni, piliśmy herbatę i milczeliśmy. Potem zadzwoniłam do rodziców. Mamo, Bartek ma podejrzenie białaczki. Jutro jedziemy do Centrum Zdrowia Dziecka. Ojej, Agusia, co ty tak panikujesz? Teraz lekarze tyle rzeczy wymyślają. Pewnie jakaś zwykła anemia. Mamo, to poważne. Oczywiście, oczywiście, kochanie. Słuchaj, my z tatą wybieramy się do Reginy. Piotr urządza kolację w restauracji u Fukiera. Przylecieli jego rodzice. Ty się tym zajmij, a potem nam opowiesz. Regina odpowiedziała mimochodem. Agata, koszmar. Ale wiesz, medycyna teraz czyni cuda. Ojej, Piotr mnie woła, spóźniamy się. Daj znać, co i jak, dobra? Następnego dnia diagnoza się potwierdziła. Ostra białaczka limfoblastyczna, agresywna forma. Doktor Zając, niewysoki mężczyzna ze zmęczonymi oczami, mówił wprost. Hospitalizujemy dzisiaj. Rozpoczynamy protokół natychmiast. Szanse są, ale czasu mało. Marcin ścisnął moją rękę. Damy radę. Nieważne, ile to będzie kosztować, czego będzie trzeba. Bartka położyli tego samego dnia. Siódme piętro, pokój dwuosobowy. Od razu założyli port, rozpoczęli chemioterapię. Nazwy leków wyuczyłam się na pamięć, chociaż do dziś nie potrafię ich wymówić. Centrum Zdrowia Dziecka stało się moim drugim domem. Każdego wieczoru po pracy tam, w weekendy od rana do nocy. Czytałam Bartkowi, graliśmy w planszówki albo po prostu siedziałam obok, kiedy nudności były tak silne, że nie mógł mówić. Marcin przyjeżdżał zgodnie ze swoim harmonogramem, wieczorami w dni powszednie, w soboty zabierał mnie na kilka godzin do domu, żebym mogła się umyć i przespać. Bartek trzymał się dzielnie, rzadko narzekał, dziękował pielęgniarkom, nawet kiedy kłuły go po dziesięć razy, nie mogąc trafić w żyłę. Współlokatorzy zmieniali się, ktoś wychodził, kogoś przenoszono. My wierzyliśmy, że się wygrzebiemy. Dynamika jest pozytywna, mówił doktor Zając. Po pierwszym miesiącu Bartek odpowiada na terapię, ale nie można się rozluźniać. Ten typ białaczki jest zdradliwy.
Ustaliliśmy rytm, badania, kroplówki, konsultacje. Staraliśmy się zachować choćby namiastkę normalnego życia. Nauczycielka, pani Ewa, przesyłała zadania. Koledzy z klasy nagrywali wideo pozdrowienia. Trener piłki nożnej obiecał mu miejsce w drużynie, jak tylko wyzdrowieje. Rodzice dzwonili raz w tygodniu, rutynowo pytając o samopoczucie wnuka. Rozmowa szybko schodziła na przygotowania do zaręczyn Reginy, kolejną wizytę angielskich krewnych Piotra, wybór restauracji na uroczystość. Dwanaście tygodni trzymaliśmy się. Bartkowi zdarzały się kryzysy, ale walczył. W szczególnie ciężkie noce z Marcinem dyżurowaliśmy na zmianę. Znowu byliśmy zespołem, byli małżonkowie połączeni miłością do syna i nadzieją, a potem wszystko poszło w diabły. Czwartek, dziewiąta rano. Sprawdzałam raporty dotyczące portfela obligacji, kiedy na komórce wyświetliło się Centrum Zdrowia Dziecka. Pani Agato, tu starsza pielęgniarka z oddziału siódmego. Proszę pilnie przyjechać. Co się stało? Z Bartkiem wszystko w porządku? Proszę przyjechać jak najszybciej. Czeka na panią doktor Zając. Te dwadzieścia minut w korkach wydawało się wiecznością, powtarzałam sobie. Po prostu komplikacja. Złapał jakąś infekcję. Tak się zdarza. Przecież nie pierwszy raz wzywają pilnie. Doktor Zając czekał w pokoju lekarskim. Z jego twarzy zrozumiałam wszystko, zanim jeszcze otworzył usta. Pani Agato, proszę usiąść. Sytuacja jest krytyczna. Organizm Bartka przestał odpowiadać na terapię. Zaczęła się niewydolność wielonarządowa. Bardzo mi przykro, ale medycyna jest tutaj bezsilna. Mówimy o godzinach. Słowa nie docierały do mnie. Ale przecież musi być coś. Eksperymentalne leczenie, kliniki za granicą. Gdyby coś było, próbowalibyśmy. Proszę wezwać ojca. Skinęłam głową. Nie mogłam mówić. Marcin przybiegł po pół godzinie. Weszliśmy do pokoju razem. Bartek leżał pod maską tlenową, ale miał otwarte oczy. Rozpoznał nas. Próbował się uśmiechnąć. Siedzieliśmy z nim do końca. Czytaliśmy jego ulubione historie o piłkarzach. Wspominaliśmy wycieczkę w góry, gdzie przysięgał, że widział coś niesamowitego. Trzymaliśmy go za ręce. W ostatnich minutach Bartek szepnął, że nas kocha i zamknął oczy. Czas śmierci, osiemnaście czterdzieści siedem. Nie płakałam, nie mogłam. Po prostu siedziałam, ściskając jego stygnącą dłoń, nie mogąc uwierzyć, że mojego chłopca już nie ma. Marcin wziął na siebie dzwonienie do rodziny. Mama powiedziała, że jedzą kolację w restauracji Sofis z rodzicami Piotra i oddzwonią później. Regina zachlipała w słuchawkę i stwierdziła, że nie może teraz o tym rozmawiać. Mają prezentację z agencją ślubną. Następnego ranka trzeba było zająć się pogrzebem.
Nigdy nie myślałam, że będę wybierać trumnę dla własnego dziecka. Marcin pomagał we wszystkim. Agencja pogrzebowa, dokumenty, nekrolog na stronę internetową szkoły. Działaliśmy synchronicznie, jak w czasach, gdy byliśmy rodziną. Żałoba połączyła nas silniej niż kiedykolwiek miłość. Marcin dzwonił do wszystkich, bo ja zaczynałam szlochać po pierwszych słowach. Szkoła, sekcja piłkarska, rodzice kolegów z klasy, dalsi krewni. Następnego dnia po śmierci Bartka zadzwoniła mama. Aguś, kochanie, przyjmij nasze kondolencje. Tak bardzo się martwimy z tatą. Ton rutynowej litości, jak u portierki, która informuje o zalaniu u sąsiadów. Dziękuję, mamo. A teraz do rzeczy. Obawiam się, że z tatą nie będziemy mogli pomóc ci w organizacji. W sobotę mamy zaręczyny Reginy. Wpatrywałam się w okno. Mamo, Bartek zmarł wczoraj. Wiem, kochanie, i to jest straszne. Ale życie toczy się dalej. Regina planowała to od miesięcy. Restauracja jest zarezerwowana, goście zaproszeni, rodzice Piotra specjalnie przylecieli z Londynu tylko na tydzień. To jedyna okazja. Moglibyście przełożyć. Wykluczone. Głos mamy stał się twardy. Regina czekała na to całe życie. Nie możemy jej zawieść z powodu... no wiesz. Poza tym wpłaciliśmy zaliczkę. Jeśli nie pójdziemy, przepadnie. Odłożyłam słuchawkę, nawet się nie żegnając. Nie miałam siły się kłócić. Mój syn zmarł, a ja musiałam go pochować. Piątek był chłodny i szary. Marcin przyjechał po mnie rano. Nie ufałam sobie za kierownicą. Sala pogrzebowa na Wawrzyszewie była pełna. Rodzice Marcina z jego bratem z Gdańska, moje ciotki z Podlasia, kuzyni, nawet nauczyciele ze szkoły przywieźli kolegów Bartka z klasy. Tyle ludzi kochało twojego chłopca. Mama Marcina objęła mnie. Zobacz, ilu przyszło go pożegnać. Objęłam wzrokiem salę i zrozumiałam, kogo brakuje. Ani rodziców, ani Reginy. Podczas ceremonii podeszła ciocia Ania. Agata, a gdzie twoi? Nie wiem, powiedzieli, że może nie zdążą. Twarz cioci posępniała. Jak to nie zdążą? Chowa się wnuka. Ciociu, zadzwoń do nich, proszę, ja nie mogę teraz. Wyszła na zewnątrz z telefonem. Przez szybę widziałam, jak zmieniała się jej twarz. Od zdziwienia do szoku, a potem do wściekłości. Wróciła, poprowadziła mnie do okna. Agata, właśnie dzwoniłam do twojej matki. Głos jej drżał ze złości. Wiesz, gdzie są? Gdzie? Na zaręczynach Reginy. W restauracji na Nowym Świecie świętują, kiedy my tutaj chowamy Bartka. Jak uderzenie w brzuch. Oni są w restauracji w czasie pogrzebu? Twoja matka powiedziała, że nie mogą przełożyć. Rodzice Piotra jutro wylatują. Tak mi powiedziała. Czegoś takiego w życiu nie widziałam.
Rozejrzałam się po sali. Wszyscy ci ludzie, nauczyciele Bartka, rodzice kolegów z klasy, cała moja rodzina, rodzina Marcina, wszyscy z wyjątkiem moich rodziców i siostry. Nie będę robić scen, szepnęłam do cioci. Nie na pogrzebie Bartka. Jesteś święta, ja bym tam pojechała i przywlokła ich tu za włosy. Mimo wszystko pożegnanie odbyło się z godnością. Pani Ewa opowiedziała, jak Bartek pomagał słabszym z matematyki. Trener wspominał jego upór na treningach, jako ostatni schodził z boiska. Ja z Marcinem mówiliśmy o naszym wspaniałym synu, o tym, ile światła wniósł w nasze życie. Ale ja ciągle patrzyłam na drzwi, czekałam, że może się opamiętają, przybiegną, może Regina zrozumie, gdzie jest jej miejsce. Nie przyszli. Po cmentarzu wszyscy zebrali się u mnie. Rodzina Marcina krzątała się, pilnowała, żebym coś zjadła. Moje ciotki szeptały w kuchni, nie ukrywając oburzenia. Zaręczyny wolały od pogrzebu wnuka. Wujek Włodek nie wytrzymał. To w ogóle są ludzie czy kto? Ja też ich nie poznawałam. Kiedy wszyscy poszli, dom opustoszał. Straszna, dzwoniąca cisza. Żadnych dźwięków z konsoli do gier, żadnego tupania na górze, żadnego mamo, pomóż z matematyką. Tylko pustka. Zaparzyłam kawę, usiadłam w kuchni. Telefon dzwonił od kondolencji. Koledzy, przyjaciele, daleka rodzina. Nie patrzyłam. I wtedy przyszła wiadomość od mamy. Przestań dramatyzować. Lepiej daj dwanaście milionów złotych na mieszkanie dla Reginy. Przeczytałam trzy razy, zanim zrozumiałam. Chodzi o konto oszczędnościowe Bartka. Kiedy się urodził, z Marcinem otworzyliśmy konto celowe na jego imię. Oszczędzaliśmy na jego wykształcenie, na pierwszy wkład własny na mieszkanie. Przez jedenaście lat uzbierało się dwanaście milionów. Obie babcie wiedziały o tym koncie. Długo patrzyłam na ekran. Nie przyszli na pogrzeb wnuka, świętowali zaręczyny, a pieniędzy martwego dziecka nie wstydzili się żądać w dniu pogrzebu. Przypomniałam sobie wszystko. sto pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie rodzicom na kredyt, sześćdziesiąt tysięcy Reginie na wynajem, jeden milion dwieście za jej studia magisterskie. Przez lata pomagałam, nie zastanawiając się, nie oczekując wdzięczności, tylko minimalnego ludzkiego wsparcia, kiedy będę go potrzebować. A kiedy potrzebowałam, kiedy mój syn umierał, kiedy go chowałam, ich nie było obok. Za to po pieniądze zgłosili się sprawnie. Nie odpowiedziałam. Zamiast tego otworzyłam aplikację banku, znalazłam stałe przelewy, ustawione od lat. Pierwszego dnia sto pięćdziesiąt tysięcy do rodziców, piętnastego sześćdziesiąt do Reginy. Anulowałam oba, zrobiłam zrzuty ekranu potwierdzeń, wysłałam na czat rodzinny bez ani jednego słowa, tylko same zdjęcia. Wyłączyłam telefon i poszłam spać. Rano czterdzieści siedem nieodebranych, dziesiątki wiadomości. Najpierw zaparzyłam kawę. Zaczęło się około dwudziestej trzeciej, pół godziny po wysłaniu zrzutów.
Tata. Agata, co to ma znaczyć? Dlaczego anulowałaś przelewy? Mama. Nie możesz nam tego zrobić. Nie mamy za co płacić raty. Regina. To jakiś żart. Jak ja wynajmę mieszkanie bez twojej pomocy? Potem poszły te paskudne. Mama. Jesteś okrutną egoistką. Regina. Typowe. Masz żałobę i wszyscy muszą cierpieć. Tata. Natychmiast oddzwoń. Musimy porozmawiać. Nie odpowiedziałam nikomu. Wzięłam tydzień urlopu z powodu okoliczności rodzinnych. Rano porządkowałam pokój Bartka. Co oddać do domu dziecka, co zostawić. Jego koszulki, książki, klocki komuś się przydadzą. W południe huk w drzwi. Przez wizjer widzę rodziców, mama z jakimiś papierami w rękach. Wiedziałam, że nie uniknę rozmowy. Otworzyłam. Jak mogłaś? Mama wpadła przez próg. Odebrać nam pieniądze, jesteśmy od nich zależni. Tata wcisnął się do salonu. To niedopuszczalne, Agata. Nie tak cię wychowywaliśmy. Nie przyszliście na pogrzeb Bartka, powiedziałam cicho. Oczywiście, że nam smutno. Tata machnął ręką. Ale życie toczy się dalej. Ludzie umierają. Agata, nie możesz karać żywych, bo jesteś w żałobie. Byliście na zaręczynach Reginy podczas pogrzebu. Szczęście Reginy też jest ważne. Mama podniosła głos. Wychodzi za mąż tylko raz. Rodzice Piotra przylecieli z Londynu. Nie mogliśmy ich zawieźć, a mnie mogliście? Dramatyzujesz. Tata skrzywił się. Bartek był chory. Wiedzieliśmy, czym to może się skończyć. A zaręczyny Reginy to święto życia, nowych początków. Patrzyłam na niego, nie wierząc w to, co słyszę. Bartek był waszym wnukiem. A Regina jest naszą córką, wypaliła mama. Ona żyje, wychodzi za mąż, ma całe życie przed sobą. Nie możemy rzucić wszystkiego dla kogoś, kogo już nie ma. Wynoście się z mojego domu, powiedziałam. Oboje byli zaskoczeni. Agusia, nie wygłupiaj się. Mama zmieniła ton. Musimy się dogadać. Potrzebujemy tych pieniędzy. Wynoście się. Nigdy wam nie wybaczę, że nie przyszliście pożegnać się z Bartkiem, a potem jeszcze zażądaliście pieniędzy z jego konta. Nic nie żądaliśmy, oburzył się tata. Po prostu logicznie założyliśmy, że skoro Bartek nie potrzebuje pieniędzy na studia, można pomóc Reginie z mieszkaniem. Założyliście to w dniu jego pogrzebu. Oboje zbladli. Nie o to nam chodziło, mruczała mama. Po prostu myśleliśmy praktycznie. Wynoście się natychmiast, albo sama was wyrzucę.
W końcu wyszli, ale jeszcze przez dziesięć minut kłócili się na klatce schodowej, jak nierozsądnie się zachowuje, że żałoba przewróciła mi w głowie. Po pół godzinie zadzwonił telefon. Regina. Wiedziałam, że z nią też będę musiała się wytłumaczyć. Tyś kompletnie zwariowała? Wrzasnęła zamiast przywitania. Jak mogłaś odebrać mi pieniądze na wynajem? Bez twojej pomocy nie utrzymam tego mieszkania. Nie przyszłaś na pogrzeb Bartka. Byłam na własnych zaręczynach, planowałam je od miesięcy. Rodzice Piotra specjalnie przylecieli. Tak, szkoda, że Bartek umarł. Był moim siostrzeńcem, ale nie mogę z tego powodu wstrzymywać życia. Głos załamał się jej w pisk. Ty po prostu mi zazdrościsz. Ja mam młodość, szczęście, wszystko przede mną, a ty straciłaś dziecko, zostałaś z niczym i teraz próbujesz zniszczyć moje życie. Rzuciłam słuchawkę, zablokowałam jej numer, a potem numery rodziców. Przez następne dwa tygodnie próbowali się ze mną skontaktować. Przywlekli się do biura, uprzedziłam ochronę, żeby ich nie wpuszczała. Wysyłali maile, usuwałam, nie czytając. Nawet przez rodzinę próbowali się przebić. Ciocia Ania dzwoniła, że może bym z nimi porozmawiała. Ale ja z nimi skończyłam. Cała moja dalsza rodzina mnie wspierała. Byli w szoku, co zrobili rodzice i Regina. Wielu odmówiło pójścia na ślub. To, co zrobili, to już za daleko, powiedziała ciocia Ania. Pominąć pogrzeb wnuka dla zabawy, a potem jeszcze żądać pieniędzy. To już przesada. Miała rację. Prawdziwa rodzina to nie ci, których uważałam za krewnych. Prawdziwa rodzina przychodzi, kiedy ktoś umiera, nie żąda pieniędzy od zmarłych dzieci, nie zazdrości cudzego nieszczęścia. Minęło pół roku od śmierci Bartka. Pierwsze miesiące były piekłem. Po urlopie wróciłam do pracy, ale wszystko się zmieniło. Koledzy mnie wspierali, ale w oczach miałam współczucie. Kobieta, która straciła dziecko. Kobieta, którą rodzina opuściła w najstraszniejszej godzinie. Rodzina nie pozwoliła mi zupełnie zniknąć. Ciocia Ania dzwoniła co tydzień. Kuzyni zapraszali na rodzinne uroczystości i wyraźnie dawali do zrozumienia, że rodzicom i Reginie nie ma tam miejsca. Od kuzynki Marioli dowiedziałam się, że ślub Reginy był żałosny. Większość rodziny nie przyszła. Nawet niektórzy ze strony Piotra odmówili, bo usłyszeli o całej historii. W sumie dwadzieścia osób, niezręcznie, na siłę. Regina pytała, gdzie reszta, opowiadała Mariola. Twoja matka próbowała się wykręcić, że ludzie mieli sprawy, ale wszyscy wszystko zrozumieli. Kiedy to usłyszałam, poczułam mroczną satysfakcję, ale głównie pustkę. Rodzina się rozpadła, syn zmarł. W wieku trzydziestu siedmiu lat zaczynać od zera. Jedynym jasnym punktem okazał się Marcin. Zaczęliśmy spędzać więcej czasu razem. Nie to, że wróciliśmy do siebie, po prostu wspieraliśmy się w żałobie. Razem jeździliśmy na cmentarz, wspominaliśmy, jak bardzo tęsknimy. Ciągle myślę o tej wycieczce w góry, powiedział kiedyś Marcin, przeglądając album ze zdjęciami. Pamiętasz, był przekonany, że widział Yeti. Potem rysował go przez dwa tygodnie. Zaśmiałam się. Po raz pierwszy od miesięcy. Chciał wrócić z kamerami, żeby wszystkim udowodnić.
Trzy miesiące temu Marcin zapytał, czy mógłby się z powrotem wprowadzić. Nie jako mąż, wyjaśnił, po prostu, żeby przechodzić przez to razem. Teraz rozumiemy się jak nikt inny, powiedział. Może we dwoje będzie łatwiej? Zgodziłam się i naprawdę pomogło. Obecność osoby, która tęskni za Bartkiem tak samo mocno, sprawiła, że cisza nie była już tak nieznośna. On gotował obiady, ja zajmowałam się praniem. Spokojna rutyna bez romansu. To zdrowy proces, powiedziała moja psychoterapeutka pani Nowak. Przeżywacie żałobę, wspólne zrozumienie może leczyć. Nie uciekacie od żalu, mówicie o Bartku, wspieracie się, funkcjonujecie w codziennym życiu. Tak. Wtedy nie uciekacie, lecz leczycie się razem. W zeszłym tygodniu Marcin zaczął mówić o możliwości posiadania kolejnego dziecka. Nie teraz. Pospieszył dodać, widząc moją minę. Po prostu może kiedyś. Bartek zawsze będzie naszym pierworodnym. Ale może moglibyśmy mieć dla niego braciszka lub siostrzyczkę. Nie wiem, czy będę w stanie znowu, przyznałam. A co jeśli znowu coś się stanie? Nie musisz teraz niczego decydować. Po prostu chciałem, żebyś wiedziała. Jeśli kiedyś zechcesz, ja też. Nie jestem gotowa myśleć o nowym dziecku. Może nigdy nie będę. Ale to, że Marcin o tym mówił, oznacza, że widzi przyszłość, w której znowu możemy być szczęśliwi. Praca stała się dobrą kotwicą. W zeszłym miesiącu awansowałam na głównego analityka. Po części dlatego, że rzucałam się w projekty na całego, byle tylko nie myśleć. Wciąż mam złe dni. Kiedy widzę w sklepie rówieśnika Bartka, rzucam wózek i uciekam. Kiedy znajduję jego rysunek w książce, ryczę godzinami. Kiedy złoszczę się na Boga, na wszechświat, na całą tę pieprzoną niesprawiedliwość. Ale teraz zdarzają się też dobre dni, kiedy mogę wspominać Bartka z uśmiechem, a nie ze łzami. Kiedy z Marcinem mówimy o nim bez rozpaczy, kiedy czuję, że może uda mi się zbudować coś nowego z gruzów. W ciągu pół roku rodzice z Reginą próbowali skontaktować się kilka razy. Przesłali kartkę na urodziny Bartka. Skończyłby dwanaście lat. Przed Nowym Rokiem znowu dobijali się do biura. Regina napisała list z przeprosinami. Usunęłam, nie doczytawszy. Kartkę wyrzuciłam. Ochronie kazałam wzywać policję, jeśli znowu się pojawią. Niektórzy uważają, że jestem zbyt okrutna. Kolega zasugerował, że powinnam wybaczyć, ale mnie nie interesuje wybaczenie. Może kiedyś, ale nie teraz. Mieli szansę być moją rodziną, kiedy potrzebowałam ich najbardziej. Wybrali zaręczyny Reginy. Mam teraz nową rodzinę. Marcina, ciotki i wujków, którzy mnie wspierali, bliskich przyjaciół, moją psychoterapeutkę. Nawet nauczyciele Bartka wciąż dzwonią, odwiedzają. Ta rodzina jest mniejsza niż poprzednia, ale jest prawdziwa. Bartek miałby teraz dwanaście lat. Pewnie przeszedłby do szóstej klasy, narzekałby na matematykę, prosiłby o dodatkowe treningi. Nigdy nie przestanę za nim tęsknić. Nauczę się żyć z tą stratą, nie pozwalając jej zniszczyć tego, co zostało.
Z Marcinem oficjalnie nie wróciliśmy do siebie, ale rozmawiamy o tym. Nie spieszymy się. Ważne jest, żeby leczyć się z właściwych powodów, a nie trzymać się siebie z rozpaczy. Może kiedyś znowu będziemy szczęśliwi, powiedział wczoraj Marcin, kiedy oglądaliśmy film, którego Bartek na pewno by nie zatwierdził. Może i będziemy, zgodziłam się. Nie wiem, co czeka nas w przyszłości. Czy z Marcinem naprawdę wrócimy do siebie? Czy będę chciała mieć kolejne dziecko? Czy kiedykolwiek będę w stanie wybaczyć rodzicom i Reginie? Ale wiem jedno, jestem silniejsza niż myślałam. Mogę przeżyć utratę wszystkiego i budować od nowa. I wiem, że rodzina, którą sam wybierasz, czasem jest ważniejsza niż ta, w której się urodziłeś. Historie z życia.